Nagrywasz film? Serio już?
Serio się nagrywa, no.
Cześć, z tej strony Suchar Maciek.
Kurwa, nie.
Od Sucharków od Maćka.
Gówno z tego będzie, ci powiem.
Dzięki za pięć tysięcy polubień i zapraszam do drugiego tyle zaproszenia. Kurwa jeszcze, no, dobra. Do drugiego tyle zaproszenia. Dajcie nam suba na YouTubie i ogólnie wszystko na... Kurwa, ktoś idzie. Kurde, ktoś idzie, dzięki i w ogóle zapraszam. Jakby ktoś miał jakieś pomysły dotyczące naszej stronki.
Bo nie widać nic, nie?
Widać, widać, ale co?
Ale patrz.
Wielkie podziękowania ślę do was i dzięki za wszystko. Fajerwerków niestety nie ma, ale no, niedługo będzie dziesięć tysięcy, dwadzieścia, pięćdziesiąt. I na YouTubie też się rozwijamy. Dzięki, do zobaczenia. Słuchaj, Maciek. Dobra, wyjdź.
Move Dave, move Dave, move Dave, move me Dave, move Dave, move Dave, move Dave, move me Dave, move Dave, move Dave, move Dave, move me Dave, move Dave, move Dave.